Dostęp do internetu jest jednym z największych narzędzi służących współczesnemu człowiekowi do pracy, nauki i rozrywki. Jak każde narzędzie może być wykorzystywane do różnych celów, tych właściwych, jak i szkodliwych, złośliwych, a nawet przestępczych. Na zagrożenia występujące i związane z internetem narażony jest każdy użytkownik internetu bez wyjątku. Zakazywanie korzystania z komputera czy internetu w dobie powszechnego jego użycia może przynieść odwrotne do zamierzonych skutki. Spotykamy się dzisiaj, aby uświadomić sobie zagrożenia związane z korzystaniem z internetu. Serdecznie witamy przybyłych gości. Pana Pawła Orłowskiego, wiceprezydenta miasta Sopotu. Pana Adama Krawca, naczelnika Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Sopotu. Panią Joannę Kiełkiewicz-Okrzesik, psycholog. Panią porucznik Barbarę Gawłowicz-Witkiewicz, przedstawicielkę Komendy Miejskiej Policji w Sopocie. Andrzeja Żygadło, biegły sądowy z okresu informatyki. Panią Violettę Podkowską, przedstawiciela hetmana Agencji Praw Autorskich. Serdecznie witamy naszą panią dyrektor, nauczycieli, uczniów z Gimnazjum Autonomicznego nr 2 w Sopocie oraz naszych uczniów. Zapraszamy pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, szacowni goście, bardzo dziękuję za uczestnictwo tak wielu szacownych instytucji w naszym dzisiejszym Dniu Bezpiecznego Internetu. Naprawdę warto podkreślić, że dzisiaj tutaj w Zespole Szkół Handlowych jesteśmy, można powiedzieć, prekursorem wskazywania tego, co w internecie ważne, a więc zachowania bezpieczeństwa, dlatego że tylko jako jedna z 6 szkół w regionie dzisiaj ten dzień tutaj świętujemy. I rzeczywiście trzeba pamiętać o tym, że internet jako w tej chwili chyba najważniejsze medium, medium, które łączy w sobie cechy, mam nadzieję, że nie obrażą się też redaktorzy mediów, którzy są dzisiaj z nami, ale internet łączy w sobie cechy kilku mediów co najmniej. Prasa, często już dzisiaj interaktywna telewizja, radio, To najsilniejsze medium. Właściwie już na dzień dzisiejszy chyba ponad połowa populacji na całym świecie korzysta z internetu. I oczywiście jest to świetne narzędzie. Narzędzie dla zdobywania wiedzy, narzędzie dla zdobywania rozrywki. O tym świetnie wiecie, też korzystając z tego internetu przede wszystkim w szkole, ale także w domach. Jednak bardzo dziękuję tego dnia, tak jak powiedziałem, jesteście prekursorami, obchodzimy oficjalny Dzień Bezpiecznego Internetu jako jedyni w Sopocie, jako jedni z niewielu na Pomorzu. Na pewno będziecie rozwijać to, no jednak w pewnym sensie też święto. I myślę, że przykład tego, co dzisiaj zobaczymy i usłyszymy, będzie się niósł po Sopocie, ale także po całym regionie. Dziękuję bardzo.
Uroczystość naszą uatrakcyjni występ uczennicy Szkoły Muzycznej w Gdańsku Sylwii Zakrzewskiej.
Wiem, że jestem jedną z tych, co nie boją się żyć. Gdy dzień zmienia się w ciemną noc, nie przestraszy mnie nic. Wiem, że lubię sama być, trwonić tak cenny czas. Choć nic się nie dzieje, to dobrze mi jest z tym. I trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens. Gdy ciebie nie ma, na głos nie wypowiem, że tęskniłam, gdy nie było cię. Trochę za długo i trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens. Gdy ciebie nie ma, na głos nie wypowiem, że tęskniłam, gdy nie było cię.
O psychologicznych aspektach uzależnienia od internetu opowie nam pani Joanna Kielkiewicz-Okrzesik, psycholog.
Trochę za długo.
Zapraszam.
Witam. Ja mam takie pytanie, czy na sali są jakieś osoby uzależnione od internetu? Pierwszy rząd podniósł rękę, goście. O uzależnieniu od internetu możemy mówić wtedy, kiedy przede wszystkim tracimy poczucie kontroli nad tym, jak często, ile godzin spędzamy w internecie oraz kiedy w momencie, kiedy nie mamy dostępu do internetu, pojawiają się tak zwane objawy abstynencyjne. U osób, które są uzależnione od alkoholu czy narkotyków, to bardziej fizjologiczne objawy, natomiast u osób uzależnionych od internetu objawia się to przede wszystkim jakimś poczuciem napięcia, złego nastroju, nerwowością, brakiem zdolności koncentrowania uwagi. Sam problem został już nazwany i nie zgodzę się tutaj z tym, co powiedziała koleżanka, że nie ma osób, które pomagają terapeutycznie osobom uzależnionym. Jest tak, że tak samo jak osoby uzależnione od innych środków, tak samo można się leczyć z uzależnienia od internetu. Życzę wszystkim, aby się nie uzależniali, korzystali mądrze i bezpiecznie. Dziękuję.
Od 2 lat jest realizowany w naszej szkole program profilaktyczny Bezpieczny Uczeń w sieci. Jednym z elementów programu w tym roku był konkurs na wykonanie projektu Mój komputer jest bezpieczny. Prosimy pana prezydenta miasta Sopotu Pawła Orłowskiego o wręczenie nagród i dyplomów twórcom najlepszych projektów. Dodatkową nagrodą dla zwycięzcy jest możliwość zaprezentowania swojego projektu. Prosimy bardzo. Innym elementem naszego szkolnego programu profilaktycznego jest prowadzenie badań za pomocą ankiet. Ankietę Bezpieczeństwo w sieci przeprowadzono w grudniu 2007 roku wśród uczniów niektórych klas pierwszych, a jej wyniki omówi pani Irena Karnat, nauczyciel informatyki w naszej szkole.
I ostatnie pytanie. Mamy tu porównanie wyniku ankiety z roku 2006 i 2007, gdzie pytaliśmy Was, czy policja powinna kontrolować internet. W tym roku wygląda to jeszcze gorzej, bo już 56% twierdzi, że bez żadnej kontroli. W związku z takimi wynikami bardzo prosimy naszego eksperta o wypowiedź na ten temat.
Szanowni goście, droga młodzieży, w tamtym roku, jak zaprosiliście mnie tutaj na pierwsze takie spotkanie, powiedziałam, że będzie ze mną w tym roku, czyli dzisiaj, ekspert do spraw bezpiecznego internetu. Ale wy im pokażcie ten dobry internet. Dzisiaj jest ten Dzień Bezpiecznego Internetu i chciałabym, żeby statystyki policyjne, szczególnie na terenie Sopotu, dalej pozostały zerowe, jeśli chodzi o popełnianie przestępstw przez młodzież w waszym wieku poprzez internet. Mam nadzieję, że to zero będzie się jeszcze długo utrzymywać. Życzę wam tego. A oddaję teraz głos biegłemu sądowemu panu Andrzejowi.
A propos tego pytania, które tutaj padło z widowni, mam część artykułów wypisane. Kodeks karny, kodeks cywilny czy ustawa o ochronie praw autorskich nie są stworzone od tak. I słuchajcie, narusza cudze prawa autorskie lub prawa pokrewne określone w danym artykule, podlega karze. Tak samo odpowiedzialność cywilna, o której wspomniałam, to są koszty, które mogą być pomnożone razy 2, razy 3, razy 5.
RTY. Ej, Saja!
No co jest?
Jest sprawa, chodzi o internet.
<laughs> No to dawaj!
Opowiem ci o tym teraz w rytmie funka, co wam gra gorąco jak w Rio Samba. Popatrz, to już XXI wiek i tyle możliwości daje nam internet. Możesz uczyć się świata i latać po sieci. Gdy coś ci nie pasuje, wyrazić swój sprzeciw. Ten wynalazek zmienił nasze życie. Wystarczy, że wpiszesz www kilka liter i zupełnie inna rzeczywistość. Niedawno niemożliwe, teraz jest tak blisko. Baw się, ucz się w necie, to jest dla ciebie tak. I wiesz to przecież. Możesz poznawać nowych, ciekawych ludzi. Tu dziś z nami, poczuj właśnie ten luzik. Ale uważaj, bo to jest ważne. Niektórzy ludzie w sieci chcą karmić cię fałszem. Serwują ponoć się ciuchy jak zombie. I to nie są serwerzy ze słonecznej Kalifornii. Ty od nich trzymaj